W tej chwili zajmiemy się głównie rynkiem nieruchomości, ale uwaga, rynkiem nieruchomości nie tym naszym krajowym, ale rynkiem nieruchomości zagranicznym, dokładnie hiszpańskim, i w tym celu się przenosimy, uwaga, do samej Hiszpanii, drodzy Państwo. Agnieszka Marciniak-Kostrzewa, właścicielka Agnes Inversiones. Pani Agnieszko, kłaniam się nisko.
Dzień dobry, panie redaktorze. Witam państwa.
Proszę powiedzieć na początku, gdzie Pani jest, tak żeby nas po prostu trochę, że tak powiem, przenieść zupełnie do innej strefy klimatyczno-geograficzno-biznesowej.
Łączę się z Marbelli, z Costa del Sol, czyli z Wybrzeża Słońca. I to chyba najlepsze, jedno z najlepszych miejsc, ja twierdzę, że najlepsze, jeśli chodzi o Hiszpanię. Zostało zresztą wybrane jako najlepsza europejska destynacja w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym na pozycji numer jeden.
To ja tu, pani, Pani Agnieszko, że ja dobrze widzę, że Pani w tej chwili ma trzynaście stopni.
Nie, mam trochę więcej.
Yy, jeszcze więcej, nie, no to znaczy to po prostu, że tak powiem, zazdrość tutaj sięga zenitu, jeśli chodzi po prostu o to, gdzie...
<laughs> To przesyłam dużo słońca, słońca do Polski.
gdzie... No to widzą, dostają pani, dostają Państwo od Pani Agnieszki słoneczne pozdrowienia. Natomiast Pani Agnieszko, przechodząc do tematu, który nas do Pani w ogóle sprowadza, to interesuje nas najbardziej kwestia tego, jak w tej chwili wyglądają perspektywy, jeśli chodzi o e, inwestycje na rynku nieruchomości hiszpańskich, ale ja jeszcze nie będę żadnego pytania konkretnego formułował, dlatego że pewna rzecz mnie rano bardziej jeszcze zaciekawiła. Mianowicie to, że się pojawiają w Hiszpanii protesty przeciwko wysokim cenom mieszkań. To są protesty mieszkańców, nie inwestorów, tylko właśnie sytuacja, która, jak domyślam się, jest trochę wynikiem popularności nieruchomości wśród różnych inwestorów, także inwestorów zagranicznych, powoduje to, że stają się te inwestycje kłopotliwe dla samych mieszkańców Hiszpanii, którzy chcieliby może nie wynajmować mieszkania, tylko chcieliby w ogóle właśnie zastąpić je własnością, że to się staje jakimś dla nich dużym problemem, że protestują. No i teraz, czy to jest coś nadzwyczajnego? Bo Hiszpanie mają taki temperament, że co rusz w ogóle protestują przeciwko różnym rzeczom i się nie boją w ogóle wyrażać swojej opinii. I czy to, czy to jest coś, co może w jakiś wpłynąć na jakieś warunki regulacyjne tego, że za chwilę jacyś hiszpańscy politycy tacy lokalni czy ogólnohiszpańscy posłuchają tych głosów i zaraz zmienią trochę warunki działania na rynku nieruchomości.
To znaczy, powiem tak, to jest temat, który jest już od popularny na, na łamach i wiadomości. Faktycznie zaczęli wychodzić na ulicę. Mamy problem, jeśli chodzi o wzrost cen nieruchomości i wzrost cen wynajmu nieruchomości. Pamiętajmy, że w Hiszpanii dominuje własność mieszkaniowa, a nie wynajem, więc to się czuje. Natomiast pamiętajmy o tym, że te ceny nie wzrosły też aż tak bardzo mocno, ponieważ średnia, średni wzrost, jeśli chodzi o ceny mieszkań ogólnie w Hiszpanii, mówimy o poziomie między osiem a dwanaście procent maksymalnie. Costa del Sol to jest wzrost dziesięć procent. Natomiast to nie jest łatwy problem do rozwiązania, to na pewno, ponieważ te ceny już są na danym poziomie, więc pomysł jest też taki, aby część pustostanów, część mieszkań, która stoi, żeby to też zostało jakby odblokowane, ponieważ to są duże ilości mieszkań i pozostałe też po części z, ze starszego kryzysu, czy powiedzmy no, deweloperzy mieli problem, jest zablokowane. Także czekamy, aż to się rozwiąże, ponieważ ostatni pomysł Pedro Sancheza, który został tak naprawdę bardzo luźno powiedziany na forum ekonomicznym w, w Madrycie, chcąc tutaj rozwiązać problem mieszkaniowy, że będzie wprowadzony stuprocentowy podatek od zakupu nieruchomości dla cudzoziemców, ale spoza Unii, także tutaj Polaków chcę uspokoić, to nie rozwiąże problemu.
Mhm.
Po pierwsze, to zostało rzucone bardzo luźno, więc to najpierw musi być przegłosowane. Pedro Sanchez rządzi mniejszością w rządzie, także my, Hiszpanie, ja już się tutaj podpisuję jako mieszkanka Hiszpanii, obywatel, obywatelka Hiszpanii, nie wierzymy w to, że zostanie to przegłosowane. Kolejna rzecz. Cudzoziemcy stanowią tylko i wyłącznie, a może aż dla niektórych, piętnaście procent całego koszyka zakupów nieruchomości. osiemdziesiąt pięć procent to są Hiszpanie. Więc jeżeli z tych piętnastu procent wyjmiemy te kilka procent cudzoziemców, którzy są spoza Unii Europejskiej, to nie rozwiąże tego problemu.
Mhm.
Więc to tutaj jest bardziej w gestii tak naprawdę no, rządzących, ale też regionów autonomicznych, które po prostu muszą przejrzeć dobrze swoje książki, gdzie jest dużo mieszkań.
Polityki.
Dokładniej polityki, więc na pewno miało wpływ w kurortach, powiedzmy, turystycznych. Jest już ograniczona, ograniczone jest.
Jasne. Pani Agnieszko, ja to, ja to rozumiem, bo to jest trochę tak jakby po prostu w warunkach polskich powiedzieć, że ktoś się skarży na wysokie mieszkania w centrum Sopotu.
Albo ktoś ma po prostu problem z tym, że nie może kupić sobie nieruchomości w centrum Zakopanego. No to, to jest ten problem taki, że rzeczywiście...
Wiemy, ile w Polsce wzrosły mieszkania.
No właśnie, ale teraz Pani Agnieszko, przechodząc właśnie do strefy bardziej takiej inwestycyjnej, bo mi się wydaje, że widzowie się zastanawiają nad um, takim, mają taki, mogą mieć taki dylemat.
Dokładnie.
Czy inwestując w nieruchomość w Hiszpanii, trzeba zakładać z tyłu głowy to, że ja tam do tej Hiszpanii się przeprowadzę i to jest moja jakaś inwestycja długookresowa, która w tym końcu tego długiego okresu będzie miała to, że ja się przeprowadzam do tej nieruchomości i to jest trochę takie zastąpienie aktywa w Polsce tym aktywem zagranicznym. Czy to jest jednak złe założenie i myśląc o nieruchomości w Hiszpanii trzeba zakładać, że to jednak jest coś w rodzaju, nie lubię tego określenia, ale go użyję, pasywnego dochodu, że ja tą nieruchomość mam i ona ma tylko mi przynosić dochód z wynajmu. Nie lubię tego określenia, bo każda inwestycja wymaga jakiegoś zaangażowania. Jak w tej chwili by pani tutaj lokowała po prostu te, te preferencje inwestorów?
Znaczy, może zacznę od tego, że mamy już dane za cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i tak naprawdę pobiliśmy rekord, ponieważ w sumie tych zakupów było cztery tysiące dwieście trzynaście zakupionych mieszkań w dwa tysiące dwudziestym czwartym. W porównaniu mogę powiedzieć, dwa tysiące dwudziesty trzeci to było trzy tysiące sto mieszkań, przed pandemią dwa tysiące dziewiętnasty było tysiąc mieszkań. Także widać tą tendencję wzrostową bardzo e, dynamicznie rosnącą. I teraz my obserwujemy w naszym biurze, bardziej zajmujemy się jakby troszeczkę takim e, bardziej luksusowym poziomem e, nieruchomości, które sprzedajemy, natomiast obsługujemy również wynajmy. I widzę tendencję, że na początku to było tak, że ludzie przyjeżdżali tutaj, żeby troszeczkę pomieszkać i troszeczkę też wynajmować, więc to było mieszane.
Mhm.
I użytkowanie, i dochód pasywny. Natomiast dzisiaj widzę, że coraz więcej klientów myśli o tym, no bo prosta, prosta logika. W Warszawie jest dzisiaj szaro-buro, tutaj jest słońce, chce się żyć, żyjemy na świeżym powietrzu, jest fantastyczna infrastruktura i tutaj szeroko pojęta, jeśli chodzi o szkoły, restauracje, szpitale, całą prywatną opiekę medyczną i tak dalej. Więc jeżeli mogę tutaj żyć w lepszym klimacie i pracować zdalnie na przykład, bo, bo, bo to nam dopuściła też jakby pandemia, że była to jednak rewolucja w, w, tych syst-, w tym systemie pracy, to dlaczego nie mam mieszkać w Hiszpanii? Więc zaczyna się troszeczkę przeważać szala z tych mieszkań, które mieliśmy w takim użytkowaniu mieszanym, na zamieszkanie na stałe. Także widać, że no trochę to się pozmieniało nam w głowach, co mnie bardzo cieszy.
Mhm.
I powiem jedno też, że Ceny e, mieszkania tutaj, znaczy wydatki na, na, na mieszkanie w Hiszpanii, i mówię tutaj z zakupami, ze wszystkim, są znacznie niższe. Prosty rachunek.
No to chciałem panią, pani Agnieszko zapytać, czy to można rzeczywiście już dojść, doszliśmy do takiego momentu, że można sobie porównać koszty życia i utrzymania nieruchomości w Polsce z hiszpańskimi.
Jeśli chodzi o lokacje tak naprawdę, czyli powiedzmy kurorty na południu, to zdecydowanie są to niższe koszty w Hiszpanii aniżeli w Polsce. Rachunek jest prosty. Ogrzewania mniej, światła używamy mniej, mniej jemy, bo jest cieplej, jemy też zdrowiej przy okazji. Nie musimy zmieniać opon zimowych na zimę, bo po prostu nie ma śniegu. To się wiąże też z zakupami rzeczy dla dzieci, które rosną, że nie musimy im co roku zmieniać kurtek zimowych i tak dalej, i tak dalej. Więc ta różnica w budżecie, którą tutaj możemy zaoszczędzić, ja uważam, że jest znaczna. I nie mówiąc już o tym, że oczywiście mniej chorujemy, bo żyjemy cały czas na świeżym powietrzu.
Pani Agnieszko, to dodajmy jeszcze, mamy mało czasu już, tą tendencję co do cen, bo z tej, przy okazji mówienia o protestach, wniosek, jaki płynął z tego, co pani mówi, był taki, że ten wzrost nie jest w ogóle jakiś astronomiczny, jeśli chodzi o ceny nieruchomości. To czy, czy, czy to rzeczywiście jest taka, czy to jest versus te różne procesy, które tam się właśnie na tle tych protestów rysują, to jest cały czas tendencja, która w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie utrzymana, że tak bardzo te ceny nie pójdą w górę?
Absolutnie nie. Nie sądzę, żeby, no, na pewno kilka procent pójdzie to, to w górę. Pamiętajmy o tym, że e, jednak jest to atrakcyjne miejsce, więc, więc jakby całe to wybrzeże jest w, jakby w polu zainteresowania inwestorów. Natomiast jeśli mówimy o całą Hiszpanię, Hiszpania zdaje, zaczyna być bardzo atrakcyjnym miejscem, również na przykład dla cyfrowych nomadów, są specjalne programy dla nich i tak dalej. Natomiast nie obawiam się, że będzie to bardzo duży wzrost.
Bardzo dziękuję. Agnieszka Marciniak-Kostrzewa, właścicielka Agnes Investors, była naszym gościem prosto z Hiszpanii.